Hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Wasze Epickie Bitwy. Tym razem rzucimy okiem na potyczkę IS-4, czyli radzieckim czołgiem ciężkim 10 poziomu. Bohaterem bitwy będzie gracz Queer Lino i mapka to Przełęcz. Obecnie kolega kieruje się w stronę Banana, czyli rejonu J2. Tam spokojnie będzie mógł wykorzystać swoje największe zalety, czyli bardzo dobry pancerz, sporo HP, no i armatę, która strzela w miarę często i ma naprawdę fajną penetrację oraz damage. Może nie taki jakiś 7, ale i tak w porządku. No ale ma swoje bolączki, chociażby to, że nie jest tak szybki sam czołg jak reszta tych pojazdów. Zobaczcie, IS-8 wyprzedza wszystkie medy to samo. No niestety, pancerz swoje waży i czołg nie należy do najszybszych. Nie jest też najwolniejszy, tak? Spokojnie jest szybszy od ISA, od S100, ale ma pewne braki tutaj w mocy silnika. Obiekt 140 tam obrywa, na razie tylko za 0 i rykoszety. No ale wydaje mi się, że zaraz może mieć pewien problem, jak dojedzie Quirino do tutaj sektoru tego mapki. No, jeszcze chwila powinna tutaj zająć dojechanie, no i jesteśmy na miejscu. Obiekcik, no i pierwsze trafienie. Dość szczęśliwie ten pocisk wylądował w pancerzu, a nie w gąsienicy, dlatego mamy uszkodzenia. No a same 50 na razie z 0. Trafiła właśnie w tę gąsienicę. ІС-4, jak widzimy, nadaje się całkiem dobrze do side scrapu. Dość twardy bok. Znaczy, źle to powiedziałem, bardzo twardy bok. 160 pancerza. No to chyba mówi samo za siebie. Nie jest tam łatwo przebić tego radzieckiego heavika. No a jeżeli chodzi o samą strzelaninę, wymianę, na razie jest dobrze, bo dwa pociski trafiły i przybiły. Wróg już ma zdecydowanie gorsze <laughs> tutaj wyniki. Parę rykoszetów, parę strzał za zero. Głównie gąsienice spadają non-stop, ale poza tym nie widzę większych problemów. I teraz świetny strzał w wieżyczkę T-55A. I dziwi mnie to, że ten T-54 tak wyjechał. No przywiedział, że tutaj jest zagrożenie jak pancerem, no i teraz miał nieprzyjemne spotkanie z tą armatą, która <laughs> kurka wodna, jak strzeli, to nie zostawia już prawie nic. Kolega próbuje dobić tego T-55A, ale jak widzimy, ostatecznie pocisk ląduje w jak pancerze S100.
O kurka wodna, jak pancer się odbił od obiekta 140, tak to sobie obiekt 140, dokładnie. No to nie wiem, jak on to zrobi, musiał w wieżę trafić. Innego wyjścia nie widzę. Kadłub nawet pod kątem nie ma takiego pancerza, aby odbijać takie strzał, także nieźle, nieźle. Szczęścia sporo. No i tu pewnie widać teraz, kolega nie decyduje się dobić jak pancera, bo wie, że się nie przebije. Po prostu się nie przebije i woli poświęcić pocisk na trafienie E50M. No teraz jest już lepszy strzał, bo można trafić w spód, ale to obiekt dobija jak pancera. Kolega oddaje strzał w E50M i dobija Martina. Swoją drogą możemy rzucić okiem na armatę. Ona ma, zobaczcie, 258 przebicia, czyli całkiem sporo. No ale dalej za mało, żeby przebijać jak pancera w takie twardsze punkty. Tam widzieliśmy, świeciło się wszystko na pomarańczowo lub ewentualnie czerwono. Tylko kilka miejsc ma zielony pancerz, znaczy zielony, w sensie jest łatwe do przebicia, szczególnie przód, ale tylko jeżeli stoi jak pancer do nas pod kątem prostym. Tam był strzał na ślepo Fertka, no ale teraz jest pewien problem. Zobaczcie, Batchatilion w tym momencie wymienia się z T-32 i chyba IS-em trzecim dokładnie. Możliwe, że zaraz upoluję tego gracza. A co ten T-32 robi? Nie za bardzo rozumiem tę decyzję. Kolega ucieka przed Batchatilionem, który się właśnie wystrzelał. To nie była dobra decyzja. Na pewno. Natomiast sam Quirino próbuje trafić w Waffentragera, ale nie, zobaczcie, ponad 500 metrów. O. Bywa tak, że i wtedy trafiamy. Dokładnie. Teraz jest fajny strzał w jego wieżyczkę. I on spokojnie oczywiście kolega przebija. Możliwe, że zaraz trafi ponownie. Ale tego już się na razie nie dowiemy, bo Waffentrager zniknął. Jest ten Batchatilion, który już chyba przeładował. On jedzie w kierunku banana. Będzie miał idealną okazję, aby trafić T32 na podjeździe tutaj. Także T32 oberwałby ze swoje. No i Waffentrager trafiony. Tamten strzał na ślepo nie trafił niestety, więc tutaj trochę peszka było. Naprawdę nie kocham tego gracza w T32. On wie, że jest teraz bardzo nastawiony na... Jest po prostu duże ryzyko, że teraz Batchat wyjedzie i go trafi. A nie, Batchat jest tam już, okej. Ma szczęście chłopak, ma szczęście. Jedzie po IS-7.
No ale to i tak K7-5 dobija tego gracza. No nie wiem, nie wiem. Możliwe, że teraz zjedzie po T3-2, no i zobaczcie. Kolega jest sam w tym miejscu, a na niego wjeżdża Batchatilion. Co to było? <laughs> O Jezu, nie wierzę w to. Co ten Batchatilion zrobił? Nie wiem, czy nie miał pocisków, czy co, ale tak po prostu wjechać sobie? Jak po swoje? Kolega stracił tylko 200 życia, a zabrał ponad 600. Już macie radę na przyszłość. Batchatilionem nie ramujemy ISów 4. To samo tyczy się mouse'ów i jest to bardzo sobie pomysł. Oh my god, dobra, tego się nie spodziewałem. Ale zobaczcie, jest kolejny frag. WTF 100. Kolega się trochę zagubił chyba. Nie wiedział, gdzie kolega jedzie i teraz przypłacił za to życiem. Jak pancer zaraz będzie miał spotkanie z WZ-em. Chciałem zobaczyć, ile ten jak pancer ma HP. Niestety się nie podświetla. Dupa. Jest borsuk. No i szczęśliwie dla kolegi dwa strzały trafiają za 0. Na ten strzał, o kurka, no to było naprawdę niezłe. Kolega miał naprawdę minimalny przestrzał na tego WTF-a 9 poziomu, a trafił. Borsuk znowu się odbija. Czy tam za 0 trafia, to dla mnie wszystko jedno, bo i tak damage'a nie ma. Natomiast 7-5 znacznie lepiej. Mimo mniejszego czasu poświęconego na ceny strzał, na celowanie, przebił kolega. No teraz rykoszet, ale to był strzał w wieżę. Natomiast sam kolega, zobaczcie, celuje w spód, ale pod tym kątem nie przebija. No niestety, ІС-4 nie ma 300 przebicia, tylko 258 i trzeba się pokusić o celowanie w weak spoty czasami. Teraz się udało trafić we włas, ale kosztowało to naprawdę sporo HP. Kolega jest na strzał, no i wymiana z Borsukiem nie wchodzi w rachubę. Musi być po prostu szybszy. I czy to mu się uda? No, Borsuk trafia za 0 w gąsienicę. Side scrap taki nie do końca udany, ale coś w tym stylu było. I kolega zmienia pociski na odłamkowo burzące. Liczy, że może uda się trafić tego Borsuka splashem. Odłamki swoje by zrobiły. I jest odłamków w zasięgu 2,5 metra. No faktycznie, jest tak to wcale mało. Niedużo, ale też nie bardzo mało.
No i jest borsuk. Bum. To jest właśnie to. W takich wypadkach najlepiej jest właśnie ładować haki na Waffentragery, borsuki i tak dalej, bo jeżeli one mają tak około 20, 50, maksymalnie 100 HP, bo nie, haki nie trafią z 0 raczej, przynajmniej nie powinny. Nie trafią również w armatę z 0 lub w gąsienicę. A tego samego nie mogę powiedzieć o kumulach lub apekach. Także tutaj to jest ich spora zaleta i to widzieliśmy. Zostały 4 czołgi i kolega Quirino sam będzie musiał się z nimi uporać. T-55A pewnie na bazie. Zaraz do niej powinien dojechać WZ, a IS-3 gdzieś się tam czai. No i zobaczmy. 5 sekund. Za chwilę będzie do przejęcia bazy. Kolega celuje. 3, 2, 1 i trafia T-55A. Szukał jak tylko mógł tego meda. Wiedział, że to on ma głównie kapa i to jego trzeba zbić. No teraz już tylko dobić WZ. No niestety ten strzał bardzo zły. Trzeba otwarcie powiedzieć, że kolega mógł pewny strzał oddać w spód. WZ ma fatalne pancerz na spodzie i właśnie o to chodziło. Zresztą kolega ma kumulę, także one w ogóle przebijają <laughs> WZ spokojnie. Ale od górnej płyty się odbiły. No, bywa, bywa i tak. Jest tutaj arteria w okolicy, widzieliśmy ją przed chwilą. A ile jest przebicie na kumulach? 340 przebicie, okej. Zapamiętam. Baczatilion i z woleja w ogóle tutaj bez zabawy. Kolejny frak już 9. Został ostatni czołg i z trzeci. No i tutaj zabawa już jest znacznie prostsza. Kolega, zobaczcie, jest na awku. No i co? No nic, tutaj już się nic ciekawego nie wydarzy. No ten IS-3 zginie. Na pewno nie śmiercią bohatera. No, może dostał DC, może coś tam się stało. W każdym razie chciałem już przejść do... <laughs> O Jezu, 111, 9 HP, zobaczcie, jak mało zostało temu kolesiowi. Chciałem przejść do wyniku, ale potem strzale. Okej. 10. frag, 9000 uszkodzeń. No swoje kolega zrobił, także bohater bitwy bez wątpienia. No jeżeli chodzi o medale, no to na pewno Pool, to się pewnie domyślacie, za 10 fragów, także szkoda, że nie udało się zrobić Kobanowa, bo został sam na 4 czołgi, a nie na 5.
Poza tym jeszcze jakieś inne mniej istotne. No i co? Serdeczne gratulacje. Jeżeli chodzi o sam styl, to bardzo dobrze zagrane. Tam początek to w ogóle nie wiem, jak te pociski wchodziły w wieżę T55A, w tego obiekta. Pod koniec można byłoby tylko lepiej oddać strzał w oczywiście OWZ-111, ale może coś tam celownik podskoczył albo coś nieistotne. W każdym razie super wynik. Graczowi został jeden pocisk. <laughs> Mógł mieć tutaj medal za frag ostatnim pociskiem, no ale się nie udało, no bywa i tak. W każdym razie jeszcze raz dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, oceniania i do usłyszenia.